Cześć! W tym filmie pokażę Ci kilka ćwiczeń przy ścianie, które wzmocnią Twoje mięśnie posturalne i mięśnie głębokie. Także ustaw się w klęku podpartym. I teraz zobacz. Wyciągnij sobie prawą nogę. Chodzi o to, żeby ta prawa stopa dotykała, zobacz, do ściany i żeby Twoja noga była prosta, a biodra, żeby były ustawione tak, że są równolegle do podłoża. Dłonie pod barkiem, szeroko rozstaw palce u ręki, doklej wszystkie paluszki. I ja na razie zdejmę nogę, no bo ja się upewniłam, że moja stopa będzie cała przylegać do ziemi. Twoja też tak ma zrobić, jak moja. Teraz zobacz, spójrz sobie na kolana. Między kolanami jest taka mała przestrzeń i Twoje biodra cały czas są skierowane do maty, czyli równolegle są ustawione z ziemią. To jest ważne. Teraz oddal barki od uszu, tak, czyli oddalasz sobie barki od uszu. Łokcie kierujesz lekko na zewnątrz, unosisz łopatki do góry, lekko skieruj spojenie łonowe w kierunku pępka, wciągnij brzuszek do środka, poczuj, że Twój pępek chce się dostać do kręgosłupa. I teraz powoli zacznij właśnie prostować. Raz prawą nogę, przyklejasz stopę, mocno wciskasz stopę w tą ścianę, tak żeby poczuć łydkę, pośladek, udo i wracasz. I to samo na lewą stronę. Wydech. I sobie wracasz. Wydech. Odpychasz cały czas ziemię. Zrób sobie tak do 10 powtórzeń, chyba że to będzie za trudne, to zrób mniej powtórzeń, czuj swoje ciało, niech ciało robi tyle, ile potrzebuje. Ja tutaj z Tobą zrobię 10. Pamiętaj też, żeby ta stopa nie uniosła się zbyt wysoko, bo wtedy może być tak, że Twoja miednica troszeczkę opadnie do dołu, a chcemy, żeby cały czas miednica, biodra zachowały pozycję wyjściową, tak? No i ostatni raz.
I teraz weź wdech, poprowadź swoje biodra na chwilkę do tyłu i powoli przez koci grzbiet wróć do góry. Ustaw ciało, znowu odepchnij ziemię, wciągnij brzuch do środka i teraz uwaga, poprowadź prawą nogę do tyłu, wciśnij mocno w ziemię, zahacz lewą stopą o matę, unieś lekko kolano nad ziemię, wróć kolanem lewym i wróć sobie prawą nogą. Może poczujesz właśnie mięśnie brzucha i grzbiet. Właśnie teraz jak to robisz. I teraz tak, lewa noga jest prosta. Przyczep mocno stopę do ściany, zahacz paluszki prawe o matę, wciągnij pępek do środka, unieś lekko kolano prawe i wróć, tak? I jeszcze wyciągnij sobie prawą nogę. Zahacz lewymi paluszkami o matę, unieś lekko kolano i wróć. I teraz lewa idzie do tyłu, prawe kolano lekko do góry i sobie wracasz. Jeszcze, jeszcze przez chwilkę. Oczywiście jak jest za trudno, to pamiętaj o tym, żeby zrobić sobie mniej powtórzeń, tyle ile możesz, tak? Oddychaj. Nie zapominaj o oddechu. To jest bardzo ważne, żeby w ćwiczeniach, jak się gimnastykujesz, żeby cały czas przepływał oddech. Możesz zawsze sobie liczyć, tak, jak jest ci trudno. Po prostu sobie licz 1 i na pewno wtedy będziesz miał pewność, że oddychasz. No i ostatni raz, tak do 10. Oczywiście możesz zrobić więcej, możesz zrobić mniej. I teraz przenieś kolana lekko na zewnątrz, złącz duże paluszki u stopy razem, przenieś sobie ręce na lewą stronę, poprowadź biodra na prawą, połóż sobie czoło i pooddychaj. Zrób kilka wdechów, wydechów takich relaksacyjnych.
I teraz unieś głowę, przenieś sobie, zobacz, ręce na drugą stronę, unieś biodra do góry i poprowadź się na lewą piętę. Połóż sobie czoło na macie i oddychaj. Jak nie możesz na macie, zawsze możesz wziąć sobie poduszeczkę, koc zwinięty. Jeszcze chwilkę. I teraz unieś głowę do góry, wróć sobie bioderkami, tak? Super, że jesteś tutaj ze mną i że chciało Ci się wykonać taki fajny trening, króciutki przy ścianie, ale napisz mi koniecznie, czy Twoje mięśnie poczuły brzuch, grzbiet, ręce, obręcz barkowa, czy zrobiło Ci się choć troszeczkę cieplej. Oczywiście warto jest robić systematycznie. Ja bardzo sobie cenię regularne ćwiczenia. Ćwiczę z grupą online, tam robimy dużo więcej ćwiczeń. Ćwiczenia są ciekawe, także zapraszam i Ciebie, jak masz ochotę, to wpadaj do nas na grupę. A link jest poniżej, tak, tego filmu, także możesz sobie kliknąć i zobaczyć, co Ci proponuję, co Ci proponujemy, bo jest nas więcej na grupie. <laughs> Także zapraszam Cię serdecznie.